Kolejna informacja z polskich dróg z ostatniej chwili. Dwóch nastolatków zginęło w wyniku tragicznego wypadku, który miał miejsce na drodze wojewódzkiej nr 289 w województwie lubuskim. Według informacji podanych przez policję, samochód marki BMW uderzył w drzewo. W wypadku ucierpiała także młoda kobieta, która w ciężkim stanie trafiła do szpitala. Do zdarzenia doszło w czwartek około godziny 17 między miejscowościami Brody i Lubsko w powiecie żarskim. W wyniku zdarzenia na miejscu zginęło dwóch nastolatków w wieku 17 i 18 lat. Podróżująca z nimi kilka lat starsza kobieta została przetransportowana śmigłowcem lotniczego pogotowia ratunkowego do szpitala w Zielonej Górze. Jej stan jest określany jako ciężki. To na razie wszystko. Pozdrawiam, SZOT Joker.